Ojej, ja byłam kilkanaście razy w różnych okolicznościach. To było dosyć, no dosyć, z tym, że no, dosyć uciążliwe, że tak powiem, bo mnie już później posunięto z jednego stanowiska na drugie, gdzie wysłano mnie w teren. Nie było żadnych połączeń, niczego. Ja w tym terenie, no to co ja tam... Trzeba było dotrzeć na miejsce, na przykład na budowie. Budowy były w różnych, gdzie nie było żadnych połączeń. Trzeba było służbowym samochodem jechać, którego mi nikt nie dawał. Więc ja musiałam różnymi drogami tam dotrzeć. Musiałam, bo mi sprawdzano, czy mam podpisaną na przykład pobyt na danej budowie, nie? Ale zanim na przykład na budowę, to oni mnie już wzywali na Małopolską, czyli do Komitetu Wojewódzkiego, na jakieś tam przesłuchanie. Z tym, że ja, bo na przykład mój partner, to on się w ogóle nie odzywał. Oni go przysłuchiwali, a on się w ogóle nie odzywał. W ogóle nic do nich nie mówił albo spał. Po prostu spał. A ja nie, bo ja mam inną naturę. Jak mi ktoś zadaje pytanie, no to ja usiłuję na nie odpowiedzieć. Ale ja wtedy zaczynałam inaczej z nimi rozmawiać. A mianowicie mówię, Boże, jaki pan ma piękny sweterek, jaki pan jest przystojny i tak dalej, i tak dalej. Słowo daję. Tak właśnie było. I oni myśleli, że jakaś wariatka taka, nie? W każdym razie byłam bardzo często i już wtedy straciłam pracę w pracowni konserwacji zabytków. Zwolniono mnie. 3 miesiące nie miałam w ogóle żadnej pracy. I później poszłam do WPHW, takie było przedsiębiorstwo, jako sprzedawca. Ale ja nie umiałam tam się zachować. No. I dalej zaczęli przychodzić tam do mnie. Ale wtedy to już naprawdę zrobiłam awanturę, że straciłam jedną pracę po 26 latach w pracowni konserwacji zabytków. I teraz nachodzicie mnie znowu, ja się niczym nie zajmuję i nic nie robię, bo chcieli strasznie mnie zaangażować jako... Bo ja jeździłam często do Londynu, do mego ojca. No i dostałam pierwszy raz paszport i bardzo fajno, w ramach łączenia rodzin. W 1964 roku do ojca pojechałam pierwszy raz i ojca po 30 latach zobaczyłam dopiero. Także i później po kilkukrotnym wyjeździe do Londynu chciano strasznie, żebym z nimi współpracowała. I to było dosyć dla mnie uciążliwe, bo to się odbywało w ten sposób, że mnie zapraszano na przykład na obiad przez mego szefa, no to pójdziemy na obiad, zjemy jakiś obiad razem i tak dalej. Ale później już tak wyniuchałam, że to jest No to dla mnie było gorsze od tych przesłuchań SB-ków w okresie Solidarności. No i kiedyś przyszedł do mnie taki pułkownik do domu i wręcz no, zaproponował, że będę teraz jeździć, będę mogła jeździć po całej Europie, żebym się zgodziła. No i ja miałam kolegę, który skończył WAT, a był w tych, to jest Wojskowa Akademia Techniczna. Bardzo fajny kolega. Zadzwoniłam do niego, on przyjechał do Szczecina i ja chciałam z nim porozmawiać, bo wtedy byłam sama, także nie wiedziałam, jak po prostu zaistnieć w tym wszystkim. Powiedział, żebym się absolutnie nie zgadzała na to, znaczy ja nie miałam zamiaru się zgadzać, no ale on powiedział, absolutnie nie bierz w tym udziału i tak dalej, i tak dalej. No to, ale to była już taka druga gałąź, że tak powiem, bo doprawdy to było dosyć dla mnie bardzo uciążliwe to było. Odczepili się, bo ja wydałam o sobie opinię, że ja się do tego kompletnie nie nadaję i to za podszeptem mego właśnie tego kolegi z WAT-u. Ja powiedziałam, że ja się absolutnie nie nadaję do tego. Ja bardzo lubię mężczyzn i bardzo lubię alkohol i wy to chyba takich ludzi nie tolerujecie. I to było ostatnie moje spotkanie z panem pułkownikiem.